Witajcie, z tej strony Kuba, a to jest krótki W W E Backstage przed galą King and Queen of the Ring dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli kolejną galą Premium Live Event od W W E. E, teraz uwaga, wstawiam swoją własną nazwę, galę totalnie bez sensu. Oczywiście dobrze wiemy, że ta gala nic nie wniesie, jeżeli chodzi o całokształt i zapewne nawet mistrzowie się nie zmienią. No bo jednak Logan Paul przecież nie przejmie mistrzostwa W W E, bądźmy realistami. Raczej Liv Morgan, no nie zostanie nową jeszcze mistrzynią, e, świata kobiet W W E. A co do oczywiście finałów o korony, czyli żeńską i męską koronę King of the Ring, no to raczej tutaj też bym się nie spodziewał jakichś tam większych, e, niespodzianek. Ale uwaga, w końcu ten turniej ma stawkę. Ma on naprawdę dużą stawkę, ponieważ zwycięzca męskiego turnieju oraz żeńskiego turnieju, e, czyli król i królowa ringu, zyskają miano pretendentów, pretendentki, pretendenta do jednego z głównych tytułów W W E. No spoko, jest to bardzo fajne i oczywiście do tych, e, walk najprawdopodobniej dojdzie, jak sam Triple H ogłosił, na SummerSlam. Mamy tutaj pięć walk plus kick-off, więc zaraz sobie tutaj w skrócie to wszystko omówię. Jednak dla mnie gala jest po prostu, wiecie, no, zwykłą galą, którą W W E odbębnić musi w Arabii Saudyjskiej. Rozpoczyna się dzisiaj o godzinie dziewiętnastej. Mamy dwugodzinny kick-off, mamy tam walkę, e, Bianca Belair i Jade Cargill, czyli nowe mistrzyni kobiet, e, W W E, e, kontra Candice LeRae oraz Indi Hartwell o właśnie te tytuły. Oprócz raczej no, z mistrzyni nie wróżę nowych mistrzyń, więc, y, dobrze wiemy, że to, co stało się na Backlash czwartego maja we Francji, w Lyonie, raczej nie zostanie tak szybko zaprzepaszczone. A co do oczywiście karty głównej też większych niespodzianek nie oczekuję. Jednak co do tej gali, no wiecie jak to jest, W W E w dwa tysiące osiemnastym roku podpisało umowę dziesięcioletnią z Arabią Saudyjską, że co najmniej dwie gale są organizowane, e, duże gale, duże wydarzenia właśnie w tym kraju. Jak to bywa, karta Crown Jewel na, zawsze na jesień ma bardzo mocne karty, no wiecie, Shawn Michaels wracał, Tyson Fury walczył, tak, do nie, nie tak dawny mistrz świata w boksie, tak. Oprócz tego przecież, y, walczył, e, Ken, ten, e, Cain Velasquez z Brockiem Lesnarem, czyli rewanż z U F C kiedyś się odbył. E, oprócz tego ch-, Team Hogan kontra Team Flair, Hell in a Cell match, walka roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No naprawdę, e, dla mnie mega dobre karty ma Crown Jewel zawsze, ale jednak te karty, tak jak rok temu Night of Champions, no mogą się troszeczkę różnić. No wtedy widzieliśmy walkę Lesnar kontra Rhodes, więc wydawało się, że coś ciekawego się wydarzy, no ale teraz raczej tutaj bym e, żadnych niespodzianek nie wróżył, więc jest to zwykła gala, od której nie wy, żadnych fajerwerków nie oczekuję. No ale w porządku, mamy tutaj starcie o tytuł interkontynentalny, Triple Threat Match, Bronson Reed, Pretendent, Chad Gable, Pretendent, który nie tak dawno przeszedł heel turn w Montrealu, zaatakował Samiego Zayna, e, lokalnego warriora, wojownika kanadyjskiego, obecnie jedną, jednego z najlepszych na świecie kanadyjskich wrestlerów, bez wątpienia. No więc mamy Triple Threat Match, no i cóż, tytuł zostanie obroniony. Przecież ktoś, kto pokonał niepokonanego Gunthera i zakończył jego blisko dwuletni reign na WrestleMania, nie może stracić tytułu w Arabii Saudyjskiej na rzecz Chada Gable. On na ten pas zasługuje, zdobędzie go pewnie w najbliższym czasie. E, A co do Bronsona Reeda, no to też tutaj wątpię, żeby jeszcze przed ostrzejszą podbudową jego postaci W W E coś chciało wyciągnąć z niego. E, Mistrzostwo kobiet, e, tutaj W W E na szali, Liv Morgan, uwielbiana i kochana przez fanów, kontra Becky Lynch. Słuchajcie, z całymi siłami jestem za Liv Morgan, ale raczej Becky Lynch wygra. Przecież przejęła zwakowany tytuł po kontuzji ręki Rhea Ripley, wygrała Battle Royale na Raw. No ale w sumie trzeba odświeżyć tą dywizję kobiet. Naprawdę, od tylu lat ciągle Becky, ciągle Charlotte. Ludzie, dajcie już spokój. Liv Morgan byłaby świetną mistrzynią i oby właśnie do tego doszło. Yy, oprócz tego, no to mamy finał Queen of the Ring. No i mamy tutaj walkę Nia Jax versus Lyra Valkyria. Yy, Nia Jax, krótko, zwięźle i na temat, a później dostanie title shota na SummerSlam o któryś z głównych tytułów. Przecież na Raw Day One wygrała walkę z Becky Lynch w uczciwy sposób. Ten uppercut był naprawdę miażdżący, więc wydawało się, że coś w kontekście WrestleMania może się ruszyć, no ale jak wiemy, członkini rodziny Bloodline e, jednak myślę, że na SummerSlam póki co jeszcze odwlekł jej push, ale myślę, że nie uciecze. No dobra, kolejne starcie. Mamy finał King of the Ring, czyli wyłaniamy teraz króla ringu, Randy Orton versus Gunther. Słuchajcie, Gunther na Raw przeszedł i wygrał sukcesywnie w półfinał. Randy Orton pokonał Tama Tongę na SmackDown i kolejny półfinał niebieskiego brandu wygrał Orton versus Gunther. Na tą walkę czekam najbardziej. Słuchajcie, tutaj jest bardzo dobre pytanie. Jak wiemy, Orton prowadzi rywalizację z Bloodline. Gunther też tam ma na pieńku z kilkoma zawodnikami, oczywiście na Raw. Odkąd pozbyli się Vinciego e, razem z Ludwikiem Kaiserem, no to jednak może tę transformację całkowitą przejść właśnie Imperium, upaść stare, a zbudować się nowe, nowe, porządne Imperium. Ale czy tak będzie, zobaczymy. Będzie interwencja na sto procent Bloodline, Solo, Tama Tonga, Tonga Loa, kiedyś występował jako Camacho, teraz jest już jako Bloodline member. No i oczywiście raczej zaprzepaszczą tutaj szansę Ortona na wygraną. No i co, Orton kontra... Gdyby Orton wygrał, no to raczej nie pójdzie na e, właśnie, no, na Damiena Priesta. Dla mnie Damien Priest na kolejnej gali piętnastego czerwca, tak? Chyba piętnastego czerwca jest Clash at the Castle w Glasgow.
Dla mnie dojdzie do walki. Po ostatnim segmencie na Raw też to widzieliśmy. Drew McIntyre nowym mistrzem świata wagi ciężkiej przed swoją publicznością w swoim domu. Muszą mu to dać, cholera jasna, muszą mu to dać. E, I na SummerSlam będzie walka z C M Punkiem o tytuł mistrza wagi ciężkiej, tak to widzę. A o mistrzostwo W W E, no może z The Rockiem Cody Rhodes zawalczy, nie wiem, wszystko jest możliwe, chyba że będą to odwlekać do kolejnej WrestleMania, ale uwaga, dla mnie tutaj opcja jest jedna. Randy Orton nie wygra, wygra Gunther. I to Gunther ewentualnie mógłby zawalczyć z Codym Rhodesem o mistrzostwo na SummerSlam. Ja nie wiem, jakie W W E ma plany na SummerSlam. Póki co W W E ogłosiło dwudniowe SummerSlam w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a nawet w dwa tysiące dwudziestym piątym nie wiedziemy, nie będziemy znać, nie znamy daty, nie znamy lokalizacji, a już z wyprzedzeniem dwuletnim organizują. No tak, Minnesotę skrzywdzili w cudzysłowie, odbierając im miejsce faworyta organizacji WrestleMania czterdziestej pierwszej, no to musieli to wynagrodzić właśnie organizacją za dwa lata SummerSlam, ale jakby nie było, wiem doskonale, że to nie skończy się w ten sposób. To skończy się na SummerSlam i Gunther właśnie jest, y, tym, który tą walkę musi wygrać. No bo co, Orton na pas wagi ciężkiej bez sensu, bo przecież, y, jest na, y, SmackDown, Gunther jest na Raw, no ale wiecie, no więc Orton by poszedł na Rhodesa, a Gunther poszedłby na, e, ewentualnie, mm, pas wagi ciężkiej. Gunther kontra właśnie s-, chociaż McIntyre walczyli o pas interkontynentalny na SummerSlam, y, zeszłorocznym, więc w tym roku nie wiem, wszystko jest możliwe, no ale jakby nie było, Gunther dla mnie jest, y, tutaj zwycięzcą, królem ringu i jakby nie było, nie tylko generałem, <laughs> ale również królem ringu, tak. E, i przede wszystkim pretendentem do jednego z głównych tytułów. No i walka wieczoru Cody Rhodes kontra Logan Paul, mistrz kontra mistrz, jednak patrząc na to, jak W W E buduje heelowego Logana Paula, ten nie stawił na szali swojego tytułu, więc pas jest tylko Cody'ego. No Cody Rhodes! Oczywiście bohater, nowa twarz W W E, musi stawiać na sali, szali swój tytuł. Jak dla mnie póki co reign Cody'ego Rhodesa, jak wiele też osób zaczęło uważać, nie jest jakoś specjalnie wybitny. Bardzo często w Stanach ludzie mówią, że jest boring, boring, nudny. Y, no ja uważam, że od początku wiedziałem, że jeżeli nic się nie będzie działo, że nie dojdzie do pokłosia wydarzeń z WrestleMania, no to ten, wiecie, póki nie wróci The Rock, to z tytułem nic się dziać nie będzie. Póki Reigns nie wróci, także nic z pasem dziać ewentualnie się nie będzie. I jeżeli coś wydarzy się i realnie Cody Rhodes mógłby, miałby szansę i rozpatrywalibyśmy ewentualną stratę jego tytułu, no to co jak co, ale dopiero SummerSlam albo naprawdę gdzieś początek roku kolejnego przyszłego dwa tysiące dwudziestego piątego Royal Rumble, WrestleMania i tak dalej. Póki co marnie to widzę, aby wokół pasa W W E cokolwiek się wydarzyło. Logan Paul, będzie ktoś interweniował, pewnie użyje swojego kast-, kasteta, ale Nie sądzę, aby to w jakikolwiek sposób dało mu zwycięstwo. Być może ktoś się pojawi, być może ktoś zainterweniuje, wszystko jest możliwe. No gala zapowiada się, powiem wam szczerze, tak średnio ostatnimi czasy, odkąd Triple H ma sto procent praktycznie władzy kreatywnej nad W W E. Tych walk widzimy mało. Skrócone są gale pay-per-view i te, teoretycznie, no sorry bardzo, ale kiedyś lepiej to wyglądało. Naprawdę. Jak nawet porównajmy sobie, załóżmy Greatest Royal Rumble do tych gal. Nawet te legendy walczyły. No dobra, robili walki w tej Arabii, ten Undertaker kontra Goldberg. No mówiono, że to jest przesada, ale to fajne było, wiecie, taki merytoryczny, bardzo s-, y, sentymentalny powrót do przeszłości, dwie legendy i tak dalej. Więc fajnie było zobaczyć w legendy walczące. Nie mówię, że teraz bym chciał coś takiego widzieć, no ale wiecie, jakieś tam legendy mogliby na te gale w Arabii rzeczywiście posprowadzać. A co tam, jedną walkę taką wyjętą z głównych storyline'ów mogłoby W W E zorganizować, żeby, wiecie, nie tylko tworzyć ten główny krajobraz, rzeczywisty krajobraz aktywnie res-, walczących wrestlerów W W E, tylko właśnie w formie ciekawostki zobaczyć też coś fenomenalnego. Chociaż tutaj mamy popularnego Logana Paula, mega gwiazdę me-, mediów społecznościowych internetu, walczącą właśnie z Codym Rhodesem. Już drugi raz walczy o ten tytuł, z Romanem Reignsem mu nie wyszło na Crown Jewel sprzed dwoma <laughs> laty, no teraz też mu niestety nie wyjdzie. No dobra, więc gala zaczyna się o dziewiętnastej czasu polskiego, więc fajnie, że kolejna gala i kolejna właśnie, e, będzie to, e, gala, gdzie my Polacy będziemy mogli cieszyć się, że w normalnych godzinach obejrzymy galę dla tych największych fanów, którzy wszystkie gale na żywo oglądają. Jest to mega fajna informacja, bo zrywać nocki nie będą. No i przede wszystkim, e, to nie jest ostatnia gala, przecież za niedługo będzie gala, e, Clash at the Castle, e, w połowie czerwca, która też odbędzie się w naszych godzinach, Glasgow, Szkocja, Europa. Później oczywiście będzie Bash in Berlin blisko polskiej granicy, więc no co jak co, dużo tych gal jest. Później chyba już natomiast Crown Jewel, ale fajnie, fajnie, że naprawdę czasu polskiego możemy cieszyć się, e, tymi wszystkimi galami. No i dziękuję wam za wysłuchanie, piszcie, co o tym sądzicie. Dla mnie taka po prostu, no średnia gala, gala ze średniej półki, no ale co zrobić. W W E ma umowę z Arabią, więc sobie tam show organizuje. Do usłyszenia, pozdrawiam was, cześć.